Cześć, z tej strony Leno. W dzisiejszym filmie pokażę, jak naprawić Windows dziesięć lub Windows jedenaście. Zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, chciałbym zaprosić Cię do subskrypcji tego kanału. Umożliwi to docierać do szerszego grona odbiorców i lepiej rozwijać mój kanał. W dzisiejszym poradniku pokażę, jak rozwiązać problemy z Windows dziesięć lub Windows jedenaście, jeśli na naszym komputerze występują jakiekolwiek problemy z działaniem tego systemu, z działaniem poszczególnych funkcji lub programów, to właśnie w tym filmie pokażę, jak te problemy możemy spróbować rozwiązać. W pierwszym kroku wejdziemy sobie w ten komputer i właśnie w tym komputerze w oknie mamy wszystkie dostępne dyski, ale nas interesuje najbardziej dysk systemowy, jest to dysk C. Klikniemy sobie na nim prawym klawiszem myszy, właściwości, następnie w karcie narzędzia mamy sprawdzanie błędów. Ta opcja sprawdzi dysk w poszukiwaniu błędów systemu plików. I tutaj klikamy sprawdź. W moim przypadku nie trzeba skanować tego dysku, otrzymałem taki komunikat, lecz i tak mogę sobie wymusić to skanowanie, klikając tutaj skanowanie dysku. I to jest pierwszy krok w rozwiązywaniu właśnie problemów z naszym systemem. Także chwilkę sobie czekamy, aż skanowanie dobiegnie do końca. Jak widzimy, system Windows pomyślnie zakończył skanowanie dysku, nie znaleziono żadnych problemów. Jeśli u Was by były problemy, to otrzymalibyście stosowny komunikat. W następnym kroku w celu naprawy funkcjonowania naszego systemu uruchomimy sobie wiersz poleceń. Także w pasku wyszukiwania wpisujemy C M D lub słownie wiersz polecenia. Chodzi o tą aplikację i wybieramy uruchom jako administrator. Następnie wpisujemy sobie tutaj komendę D I S M spacja ukośnik online spacja ukośnik cleanup myślnik image spacja ukośnik restore health i zatwierdzamy to enterem. Jest to narzędzie wbudowane w system Windows, pozwalające na naprawienie obrazu systemowego. Także jak widzimy, proces nam przebiega, w procentach widzimy postęp. Także teraz czekamy, aż cały proces dojdzie nam do stu procent i się zakończy. Ok, proces nam się zakończył i teraz również w konsoli wpisujemy następną komendę S F C spacja ukośnik scannow i zatwierdzamy Enter. Komenda ta przeprowadzi weryfikację plików systemowych, czy właśnie nie są błędne, nie zostały podmienione przez jakieś wirusy. Po prostu czy wszystkie pliki systemowe są prawidłowe i oryginalne, tak jak to przewidział Microsoft. Jeśli będzie inaczej, to te brakujące lub uszkodzone zostaną naprawione i zastąpione prawidłowo działającymi. Także nadal kolejny raz czekamy do ukończenia tego procesu. Jak widzimy, proces dobiegł nam końca. Mamy komunikat, że wykryto uszkodzone pliki i zostały one z sukcesem naprawione. Także bardzo dobrze. Jeśli chodzi o dzisiejszy poradnik, to był już ostatni krok mogący naprawić nasz niedziałający lub błędnie działający Windows dziesięć lub jedenaście. Możliwości naprawy właśnie jeśli chodzi o te systemy są ograniczone, głównie właśnie sprowadzają się do tych komend wpisywanych w wiersz poleceń. Są to takie podstawowe kroki, jakimi należy spróbować naprawić nieprawidłowo działający system Windows. Także teraz uruchamiamy komputer ponownie i sprawdzamy, czy funkcje, jakie nam nie działały, opcje, czy niedziałające jakieś aplikacje i inne funkcjonalności zaczęły działać poprawnie. Także to było na tyle w tym filmie. Jeśli wideo było dla Ciebie pomocne, daj łapkę w górę, napisz komentarz, czy udało Ci się z pomocą wymienionych tutaj kroków naprawić funkcjonowanie systemu Windows dziesięć lub Windows jedenaście. Zapraszam również do subskrypcji kanału i do oglądania innych filmów na moim kanale. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się. Cześć.